Funkcjonariusze Wydziału do Walki z Przestępczością Gospodarczą z Komendy Wojewódzkiej Policji w Bydgoszczy otrzymali zawiadomienie o podejrzeniu popełnienia przestępstwa. Z informacji przekazanych przez Generalnego Inspektora Informacji Finansowej wynikało, że w jednym z powiatów województwa kujawsko-pomorskiego może dochodzić do procederu prania brudnych pieniędzy. We wtorek rano funkcjonariusze weszli do 14 mieszkań i domów na terenie jednego z powiatów województwa kujawsko-pomorskiego. Zatrzymano 15 osób w wieku od 29 do 59 lat. W ich mieszkaniach policjanci zabezpieczyli środki anaboliczne, których obrót wymaga zezwolenia. Są to leki, które legalnie można kupić w aptekach, ale wyłącznie na receptę. Jak wynika z materiału zgromadzonego przez śledczych, nielegalny obrót tymi specyfikami odbywał się poprzez portale aukcyjne oraz w bezpośredniej sprzedaży. Wszyscy zatrzymani usłyszeli zarzuty nielegalnego obrotu produktami leczniczymi, czyli naruszyli ustawę prawo farmaceutyczne oraz prania brudnych pieniędzy pochodzących z tego handlu. Grozi im za to przestępstwo kara do 8 lat więzienia. Zgromadzony przez policjantów materiał dowodowy pozwala przypuszczać, iż podejrzani kupowali, a następnie sprzedawali środki anaboliczne na kwotę ponad 5 milionów złotych.